W bojowym szyku staną bataliony, zagrają śmigła na zwycięski dzień, a na zbroczone polską krwią zagony spadnie skrzydlaty samolotów cień. W zwartym szyku idźmy razem, pójdzie w Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz. Jedwabną tęczą zlecim na stolicę, na stare Wilno i kresowy Lwów, i po znajomych drogich okolicach przejdziemy z pieśnią tak jak dawniej znów. Przeładuj broń i naprzód idź z uporem, na umówiony do ataku znak. Na wschodzie zorza krwawym reflektorem oświeci łuną twój bojowy szlak. Za batalionem pójdą bataliony, zahuczy bój jak Zygmuntowy dzwon. Sztandary w górę wzniesiem na ramionach, bo dziś nasz tryumf.
Triumf albo zgon.